Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj kolejna recenzja zestawu z Ninjago, Smok Szkieletowego Czarownika. Zestaw całkiem sporych gabarytów, no i cena katalogowa na poziomie 360 zł bez grosza, ale biorąc pod uwagę zawartość, wygląd konstrukcji, naprawdę chyba warto sięgnąć po ten zestaw. W środku znajdziemy 6 minifigurek, 3 ninjów, właśnie tego szkieletowego czarownika i jego dwóch, no takich powiedziałbym szkieletowych wojowników, bo nie wiem w sumie <laughs> jak oni się tak finalnie nazywają. Tutaj mamy Awakened Warrior, czyli taki przebudzony wojownik. No jeśli chodzi o ninjów, mamy tutaj Jaya, Niję i Kaja. Znowu mamy te bardzo ładne tarcze i szkoda, że one też się powtarzają, bo można było zrobić tak, że każdy po prostu z wojowników dostaje inną tarczę. No niestety tak nie jest. Nadal mamy te dwa wzory, czyli lwa i smoka. Co z drugiej strony? Oczywiście smok w pełnej krasie i on naprawdę prezentuje się niesamowicie. Bardzo ładnie wyglądają te takie elementy kości, które tutaj pokazują klatkę piersiową i w środku też coś, co jest jakby sercem. Dostajemy tutaj też fragment planszy, którą oczywiście możemy podpiąć do lochów, które już mogliście na kanale zobaczyć, no ale to nadal nie jest całość, bo jeszcze dwa zestawy czekają, żeby to wszystko spiąć. Tutaj też jak zobaczymy sobie te bebechy smoka, są zrobione z pająków i kości. Tutaj też smok ma nad głową zlokalizowaną wyrzutnię, więc zajrzyjmy do środka, zobaczmy, jak to wszystko się prezentuje. Ja szczerze mówiąc jestem tego zestawu bardzo ciekawy, bo z tych wszystkich zestawów z sezonu 13 ten chyba podobał mi się najbardziej, bo o tyle o ile lochy są największe, to konstrukcyjnie ja tym smokiem jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, dlatego że ja ogólnie rzecz biorąc nie jestem fanem smoków z Ninjago. Zawsze twierdziłem, że są to takie konstrukcje, które przypominają nieco przerośnięte kurczaki, no a w tym wypadku on jest naprawdę świetny. Masa białych elementów, właśnie taki wygląd wielkiego szkieleta prezentuje się bardzo dobrze. Mamy oczywiście w zestawie tą taką kostkę do gry, już mogliście to przy okazji recenzji lochów zobaczyć, jak ona wygląda. Worek numer 8, więc też pod kątem zawartości jest tego naprawdę całkiem sporo. Natomiast zaraz jeszcze będę zaglądał do instrukcji, tylko szukam worka numer 1, bo chcę zobaczyć, czy tutaj dostaliśmy separator. O, dobra, ten taki zielonkawy, więc on zdecydowanie jest ciekawszy, chociaż w ostatnim czasie już dość mocno spowszechniał. Znowu dostajemy ten darmowy bilet dla dziecka do Legolandu. No i jeśli chodzi o to, co my tutaj mamy, znowu dostajemy ten taki plakat z planszą do gry, z informacją, jakie zestawy pozwalają nam złożyć planszę. Bardzo mało naklejek i to jest naprawdę pozytywne zaskoczenie, bo dostajemy znowu tutaj te naklejki symbolizujące pola do gry, plus tutaj jeszcze nie mam zielonego pojęcia, do czego one służą, jak będę składał, to się dowiem. I zastanawiam się, gdzie są skrzydła, czy one zostały jeszcze w pudełku, czy one będą gdzieś schowane w instrukcji, bo... A, dobra, chyba są tutaj.
Tak, dokładnie, bo ogólnie rzecz biorąc najczęściej jest tak, że skrzydła dostajemy z takiego miękkiego, cienkiego plastiku, a tutaj zobaczcie, chyba z przodu to będzie lepiej widać, te skrzydła mają taką fakturę, one są materiałowe. Mam nadzieję, że przez to, że są trzymane w tym pudełku, nie będą pogniecione, że po rozłożeniu będą fajnie trzymały kształt. No nic, idę budować. Ten smok to istne złoto. O tyle, o ile lochy imponowały swoim wyglądem, ciekawą konstrukcją, no to tutaj wydaje mi się, że smok zjada lochy na śniadanie. One naprawdę były świetnym zestawem, ale ten smok jest obłędny. Podoba mi się niesamowicie, no i myślę, że po prostu wystarczy, że za chwilkę podzielę się z wami moimi wrażeniami, no bo trzeba go z bliska oczywiście pooglądać. Jednak zanim zobaczymy smoka, najpierw przyjrzyjmy się tym elementom planszy. Mamy tutaj dwa takie fragmenty, możemy je sobie tutaj łączyć za pomocą tych łączników. Co do ich wyglądu. Tutaj mamy oczywiście kilka pól i tutaj mamy taki element obrotowy. Zakładam, że pewnie jak tutaj się stanie, można przesunąć się tutaj lub też tutaj i iść dalej. A tutaj można zdobyć oczywiście znacznik życia w postaci tego serduszka, jest tam też jakiś kryształ. No i znowu ta bardzo fajnie wyglądająca czaszka. Szczerze mówiąc, one powinny znaleźć się teraz w jakichś nowych seriach pirackich, wyglądają obłędnie. Co do drugiego elementu planszy, tutaj możemy znowu zdobyć ten bardzo fajnie wyglądający miecz, który no tak trochę jest średnio przytwierdzony. No i tutaj mamy też taki ciekawy posąg w momencie, kiedy stajemy na tym elemencie, no trochę mocniej, to wtedy ten posąg się zawala, uderza toporem i zwróćcie uwagę na jego wygląd, naprawdę bardzo fajny. Dodatkowo szare włosy, które najczęściej są wykorzystywane przy minifigurkach jakichś babć. Tutaj mamy siwe włosy na posągu, bo oczywiście to jest jakiś taki wojownik, który no, ćwiczy pewnie jakieś kendo albo coś takiego, no ale nie ma kija, tylko ma tarczę i topór, ale też te takie ciekawe naramienniki, więc naprawdę spoko, fajnie można te plansze rozbudowywać, więc już gra jest coraz większa. Ale oczywiście tego zestawu nie kupujemy po to, żeby mieć fragmenty planszy, tylko po to, żeby mieć tego obłędnego smoka. Zobaczmy najpierw, jak wygląda jego głowa. Dwa zawiasy na szyi, bardzo fajnie wykonany łeb, oczywiście ruchoma dolna szczęka. Samo wykończenie bardzo mi się podoba. Tutaj jeszcze zwróćcie uwagę na to, że tutaj dostajemy nadruki, a nie naklejki, to zdecydowanie na plus. No i kształt tej głowy bardzo mocno kojarzy mi się z czaszkami smoków, które choćby mogliśmy zobaczyć w Grze o Tron. Rzeczywiście one mniej więcej tak się prezentowały. Co do samego wyglądu, uwaga, teraz wjechało skrzydło. Tutaj też bardzo fajnie wygląda kręgosłup, który rzeczywiście jest jeszcze wykończony fragmentami takich jakby zbrojeń. To jest w kolorze szarym. Z tyłu ogon, który dość swobodnie się może ruszać, plus jeszcze to takie wykończenia transparentnymi elementami. Bardzo ładnie to wygląda. Łapy dość masywne, natomiast tylnie mają większy zakres ruchu, możemy sobie nimi machać do przodu, na boki, wyginać je. Te przednie niestety są troszeczkę bardziej unieruchomione, przede wszystkim przez to, że tutaj one są zamocowane na akslach, no i też rzeczywiście powoduje to, że nie możemy nimi tak mocno kręcić. Tutaj raczej ten zakres ruchu z przodu też jest mniejszy, bardziej tylko tą częścią możemy sobie pokręcić, ale też raczej przód, tył, bo na boki później te stopy się tak dziwnie wyginają i rzeczywiście to już nie wygląda jakoś tak super.
Od spodu też absolutnie nie mam się do czego przyczepić. Zobaczcie, jak dobrze wyglądają te kości. Cały szereg żeber, który naprawdę jest bardzo długi. Tutaj oczywiście możemy sobie też to otworzyć, zobaczyć, jak prezentuje się ten element. Mamy tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, kamień, który dobrze znamy choćby z serii City, chyba w Rogue Riders też coś takiego było. No i w środku mamy dwie czarne kości, dwa pająki, które tworzą takie wypełnienie tego elementu. No i jeszcze mamy tutaj takie miejsce dla, nazwijmy to, <laughs> kierowcy. Takie fajne dwie flagi, które bardzo mocno kojarzą mi się z figurkami do Warhammera. One idealnie by się sprawdzały dla sztandarowych. Tutaj mamy też wyrzutnie tych okrągłych tile 1 na 1. No i zwróćcie uwagę na skrzydła. Są fenomenalne. Nie dostajemy w końcu takich plastikowych skrzydeł, które się gną, które się niszczą, tylko dostajemy materiał, który tutaj szczerze mówiąc wygląda jak taki poliester. Zobaczcie, to jest wszystko pocięte, ma dziury. Zobaczcie, teraz podkładam dłoń. Jak dobrze ją widać, więc tutaj te wcięcia są naprawdę świetnie wykonane. Montowane jest to na 7 punktach, więc to naciągnięcie jest bardzo fajne. Tutaj też nic się nie strzępi, rzeczywiście wygląda świetnie. Dodatkowo jeszcze te pazury, plus tutaj jeszcze taki szpon, który możemy sobie ruszać. Naprawdę wygląda to nieziemsko. Ja absolutnie jestem zakochany w tym smoku i szczerze mówiąc, no nie mam się do czego przyczepić. To jest chyba najlepiej wyglądający smok, jaki pojawił się w Ninjago. Może mógłby konkurować z tym zielonym smokiem, który pojawił się przy okazji LEGO Ninjago Movie, natomiast w mojej opinii ten jest o wiele ciekawszy. Przez samą konstrukcję, że jest właśnie wykonany z kości, świetnie wyglądające skrzydła, które naprawdę ładnie zakrywają ten szkielet, który robimy od spodu, bo chyba też wam nie pokazałem, jak one wyglądają od spodu. Są rzeczywiście takie dość gołe, trochę można przyczepić się tego, że nadruk jest tylko z jednej strony, ale to i tak wygląda bardzo dobrze. Fajnie wykonana głowa, ładnie ruchomy ogon, no trochę się przewraca, bo on jest rzeczywiście dość ciężki z przodu i musimy go tak przechylać stabilnie na te tylne kończyny, ale naprawdę jako konstrukcja wygląda świetnie. Pora zatem przyjrzeć się minifigurkom, których w tym zestawie znalazło się 6. Jeśli chodzi o Jaya i Kaja, oni zostali wyposażeni w takie postumenty dla postaci z gry, no i tutaj mamy na wyposażeniu buławę, świetną tarczę z wizerunkiem smoka, buźka. Z drugiej strony prezentuje się w ten sposób, z takim lekkim zakłopotaniem. Co do Kaja, wydaje mi się, że jego zbroja podoba mi się najbardziej, bo ten wizerunek lwa również pojawia się też na jego zbroi. Naprawdę wygląda to obłędnie. Buźka z drugiej strony też podobne zakłopotanie co do Jaya. No i jeśli chodzi o postać, która tutaj nie ma tego standu, jest to Nia, została wyposażona we włócznie, ma bardzo fajną tarczę ze smokiem i też bardzo ładnie wyglądającą zbroję. Zobaczcie ten taki napierśnik, który przyszywają naprawdę obłędnie wyglądające wzory. Buźka z takim zacięciem, tutaj szeroki uśmiech, naprawdę dobrze te figurki wojowników wyglądają. No i jeśli chodzi oczywiście, znowu się przewracamy, jeśli chodzi o Tego czarownika. Mogliście zobaczyć tę figurkę w przypadku recenzji lochów. No i tutaj główka wygląda w ten sposób. Tutaj bardzo ładny nadruk na torsiku przechodzący w ten element sukienkowy. Na wyposażeniu znowu ta czaszka taka lekko pożółknięta, z tyłu skrzydła. No i jeśli chodzi też o tych wojowników, również widzieliśmy to wcześniej. Fajnie wyglądają, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o te głowy, naprawdę to jest spoko. Natomiast też już jakby figurki, które w tych zestawach pojawiają się w dość dużej ilości, więc kupując kilka setów możemy sobie zebrać całkiem niezłą armię. Czy polecam ten zestaw? I to jeszcze jak. Gdybym miał porównać smoka do lochów, wydaje mi się, że smok spodobał mi się bardziej, bo o tyle o ile lochy miały fajne mechanizmy, miały fajny wygląd i były taką naprawdę dużą częścią planszy, no to tutaj smok absolutnie chwycił mnie za serce i to jest moja pierwsza styczność ze smokiem z Ninjago z takiego świadomego wyboru. Jak ja go zobaczyłem pierwszy raz, stwierdziłem, że muszę go mieć, bo jest naprawdę bardzo dobrze wyglądającą bestią. Dodatkowo oczywiście dostajemy te dwa małe fragmenty planszy, które też pozwalają nam na jakąś zabawę. No i trzeba też pamiętać o tym elemencie, czyli tym, co tutaj pozwala nam na jakby takie rzuty kostką do pojedynków w trakcie tej gry planszowej, więc wszystko tutaj jest ok. Nie mam chyba nic więcej do powiedzenia, polecam z czystym sumieniem. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!